Jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Jakże zjadła, to że zjadła, to mi się nie chwal, to mi się nie chwal, to mi się nie chwal. Jakbym znalazł kawał kija, to bym cię wyprał, to bym cię wyprał, to bym cię wyprał. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Lato było jakieś szare i słowikom brakło tchu. Smutnych wierszy parę ktoś napisał znów. Smutnych wierszy nigdy dosyć i zranionych ciężko serc. Nieprzespanych nocy, które trapi lęk. Kap, kap, płyną łzy, łez kałuża ja i ty. Wypłakane oczy i przekwitłe bzy. Płacze z nami deszcz i fontanna szlocha też. Trochę zadziwiona, skąd ma tyle łez. Nad dachami muza leci, muza, czyli wenny znak. Czemuż wam, poeci, miodu w sercach brak? Muza ma sukienkę krótką, muza skrzydła ma urok, lecz wam ciągle smutno, a mnie boli ząb. Kap, kap, płyną łzy, łez kałuża ja i ty, wypłakane Oczy i przekwitłe łzy. Płacze z nami deszcz i fontanna szlocha też. Trochę zadziwiona, skąd ma tyle łez?
Wszystko było, tak?
Tak. Wszystko było jak ze snu, sen się skończył, chcesz czy nie. Dziś nie próbuj zmieniać mnie, bo ja żyję jednym tchem. Kiedyś wszystko było proste, jedno słowo, jeden gest. Kiedyś wszystko było chwilą, jedna noc, jeden sen. Kiedyś wszystko było chwilą, jedna noc, jeden sen. Spójrz, jaki piękny świat. Spójrz, tylko w nas nim brak. Spójrz, gdzieś daleko stąd, tęsknię do Twych rąk, tęsknię do Twych rąk. Spójrz, jaki piękny świat. Spójrz, tylko nas w nim brak. Spójrz, gdzieś daleko stąd, tęsknię do Twych rąk, tęsknię do Twych rąk. Nie zamykaj się na świat, każda noc ma swoją twarz. Kiedyś wszystko było proste, kiedyś miłość była blisko. Przecież wiesz, powiedz tylko, że moment, powiedz, że odnajdziesz mnie. Kiedyś wszystko było chwilą, jedna noc, jeden dzień. Kiedyś wszystko było chwilą, jedna noc, jeden dzień. Spójrz, jaki piękny świat. Spójrz, tylko w nas nim brak. Spójrz, gdzieś daleko stąd, tęsknię do Twych rąk, tęsknię do Twych rąk.
Spójrz, jaki piękny świat. Spójrz, tylko nas w nim brak. Spójrz, gdzieś daleko stąd, tęsknię do Twych rąk, tęsknię do Twych rąk.
Co jeszcze?
Żniwa, będziemy Żniwa?
Te żniwa? To jest melodia. No nie było, nawet nie wiem, jaka to jest melodia.
Sierpień już umówił się z kosą, słońce schowało się w cieniu, znów ku sobie idziemy boso, ze snopkiem życia na ramieniu, sypią się ziarna tych naszych wspomnień. Anioł Pański pozdrawia z kościoła, z garścią włosów idzie znów do mnie, ja w dłoniach kruszę polne zioła. Są takie słowa na zawsze żywe, może padają trochę za rzadko. Chleba do stołu dzisiaj najbliżej, oby go nigdy nam nie zabrakło. Mówimy żniwa, żniwa i żniwa. Wieczór przychodzi po pracy, życie nam w domu do stołu nakrywa, a Bóg smarkatki błogosławi, ziarno do ziarna i już jest miarka. Miarką określi potrzebę, a kartę serca uszyła starka, wyjątkowo pachnie chlebem. Są takie słowa na zawsze żywe, może padają trochę za rzadko. Chleba do stołu dzisiaj najbliżej, oby go nigdy nam nie zabrakło. Są takie słowa na zawsze żywe, może padają trochę za rzadko. Chleb ma do stołu dzisiaj najbliżej, oby go nigdy nam nie zabrakło. Oby go nigdy nam nie zabrakło.
Kujawianki, Strzelnianki, wielkie brawa, wielkie brawa, drodzy Państwo. Podobało się? No to jeszcze będziemy śpiewali, będziemy grali na tej scenie. Kujawianki.